Wow, hej, cześć, o, siema moi drodzy, słuchajcie, właśnie skończyłem trening cardio z mgłą nad Carcassonne. Jutro chyba poćwiczę do półmaratonu z terraformacją Marsa, jeszcze nie wiem, ale uważam, że jestem na dobrej drodze do tego, żeby się przygotować do następnych Igrzysk Olimpijskich letnich, tylko no tak, muszę jeszcze wysłać, w zasadzie założyć petycję jakąś, żeby gry planszowe dołączyły do dyscyplin olimpijskich. A nie wiecie, o co chodzi? Dlaczego tak? Ej, no słuchajcie, moi drodzy, jesteśmy sportowcami. Tak, my gracze planszowi jesteśmy sportowcami, a przynajmniej tak twierdzi Xiaomi. Cześć, z tej strony Amator Planszówek i o co mi w zasadzie chodzi? Tak, spokojnie, nie będę od teraz wam rzucał recenzji smartfonów, smartwatchy, zegarków, gadżetów elektronicznych i tym podobnych rzeczy, tylko dalej gadamy o planszówkach. No ale właśnie, co wspólnego ma Xiaomi Mi Band 7 z grami planszowymi? No otóż to, że korporacja produkująca ten zegarek twierdzi, że gry planszowe są sportem. Tak jest, są sportem według nich. A skoro wielka korporacja mówi, że gry planszowe są sportem, to czemu w to nie uwierzyć? I moi drodzy, tak, jesteśmy sportowcami. A o co chodzi? A o to, że w przeskoku generacji szóstej na siódmą tych zegarków nastąpiły dwie bardzo istotne zmiany. Jedna to minimalnie powiększył się ekran, a druga to zwiększono ilość trybów treningowych. Tak jest, teraz niemal każda dyscyplina sportowa ma swój tryb treningowy, a wśród nich znalazły się gry planszowe. Serio, są tu tryby treningowe na gry planszowe i ten w zasadzie kategoria gier planszowych dzieli się tam bodajże na brydża, szachy, nie pamiętam tam jeszcze jednej gry, ale spoko, wyświetlę wam tu gdzieś te tryby, jak one wyglądają. I tryb ogólny gry planszowe. Ten mnie interesował najbardziej, no bo ostatnio jakoś tak nie grywam w brydża czy szachy. W szachy kiedyś grywałem, żeby nie było. No to okej, trzeba było sprawdzić. O samym zegarku wam nie będę opowiadał, bo w sieci opowiedziano o nim wystarczająco dużo. Jeżeli ktoś się interesował stroną techniczną tych zegarków, to pewnie już dawno ma obczajone. On ma już prawie rok, lada moment wyjdzie pewnie ósemka. Ja musiałem ostatnio wymienić zegarek, bo tak całkiem przypadkiem swoją piąteczkę sobie najpierw gdzieś uszkodziłem mechanicznie, a potem nie wiedząc o tym utopiłem ją w basenie. Żyćko, ale przyjemnie wibrowała. <laughs> No i tak oto trafiła do mnie siódemeczka. Jak już mówiłem, z opaskami, tymi Xiaomi Mi Bandami jestem od pierwszej generacji. Tak wychodzi mniej więcej, że sięgam po każdą nieparzystą. No i w zasadzie przed zakupem nie orientowałem się, co ona tam ma. Zresztą specyfikacja techniczna nie do końca mnie interesuje, ponieważ ja te opaski używam jako zegarki. Po prostu zegarki, krokomierze, więc generalnie zawsze mi to lottoło, co one, ile tam mają, jakie dobrodziejstwa płyną dla sportowców. Ale to dlatego, że nie uważałem się za sportowca, a teraz nim jestem. I okazuje się, że trenuję naprawdę od bardzo dawna. I jak spisuje się ten tryb treningowy dla gier planszowych, czy on ma w ogóle sens, czy jest sens go kupować, to znaczy ten zegarek kupować tylko i wyłącznie dla tego trybu, jeżeli gracie w planszówki. To ja wam już teraz powiem, że nie. No pewnie jak się przed chwilą domyśliliście, to to fajny chwyt marketingowy, ale żeby nie było, ten tryb, i w zasadzie te tryby dla gier planszowych, tutaj są. I ostatnio jak sobie graliśmy w planszóweczki, to odpalałem ten zegarek, żeby mi mierzył trening. I jakie z tego wnioski, jak to działa? No tak, w trakcie treningu oczywiście zegarek intensywnie zbiera wszystkie parametry, które tam w sobie ma, czyli mierzy nam tętno, ciśnienie, sprawdza, czy jesteśmy zrelaksowani, czy raczej zestresowani. No wszystkie standardy, to co normalnie te zegarki robią. No, przy grze planszowej ciężko mierzyć kroki, ale jak co też to sprawdza i na podstawie tego analizuje, jak nam poszedł trening. I wiecie co? Zaskoczyły mnie dwie rzeczy. Pierwsza to ta, że serio potraktował to jako trening, ale wyliczył, że no przy tych kolejnych posiedzeniach to większość ćwiczeń, które wykonałem, to była rozgrzewka. Wow, zaskoczenie. No niesamowite, że przy grze planszowej nie było jakichś wielkich obciążeń, więc wow. Natomiast druga rzecz, która mnie zaskoczyła, to to, że coś chyba ten tryb nie do końca z mierzeniem kalorii, które spalamy, bo serio, wyliczył, że przy bodajże godzinnej, tak, przy godzinnej rozgrywce w Dixit spaliłem bodajże niecałe 300 kalorii, natomiast przy móżdżeniu nad w miarę prostym Sherlockiem i pierwszym Pandemikiem przez łącznie prawie 2 godziny spaliłem tych kalorii ponad 400. I serio, wiecie co, przez cały dzień chodzenia to wyświetla, że mniej spalam. Jak coś się faktycznie więcej poruszam, no to może te kalorie idą troszkę wyżej, ale jakoś osobiście nie sądzę, żebym przy grach planszowych spalił tyle kalorii, bo no nie. Jeżeli by tak faktycznie było, to naprawdę od tych kilku lat byłbym sportowcem i miał Ciało Thora z Marvela. I wiecie co? Ja mam ciało Thora z Marvela, ale kurde, z Avengers Endgame. Albo takiego Thora z God of War Ragnarok, czyli no jest kega, a nie sześciopak, więc coś gdzieś tutaj raczej przekłamuje i właśnie dlatego wydaje mi się, że no jak was właśnie przed chwilą zainteresowałem tym, że Mi Bandy siódemki mają tryb treningowy gier planszowych i pomyśleliście sobie, <laughs> rany boskie, kupuję, ale jazda, będę patrzył, ile spalam, ile trenuję przy tym, jaką sylwetkę mogę wyrzeźbić. Sylwetkę kuli, co najwyżej chyba. No chyba, że lubicie w jakiś sposób grać na bieżni, nie wiem. Ale no nie, dlatego trybu nie warto kupować. Poza tym to jest po prostu kolejny Mi Band. Wszystko, co zostało w sieci o tych zegarkach powiedziane, no to tu jest. Ja tak jak wam mówię, nie jestem takim prawdziwym sportowcem, nie korzystam z tych wszystkich trybów. To, co mi się tu podoba, to ekran jest faktycznie większy i czytelniejszy od piątki, bo ja miałem piątkę, to na temat szóstki nie będę się wypowiadał. Co tu mamy? Mamy powiadomienia, można odczytać sobie maile, wiadomości, to w mojej pracy akurat jest całkiem pożyteczne, więc tak, pod tym względem zegarek sprawuje się dobrze. Nawet nie przeszedłem jeszcze pełnego cyklu ładowania, bo mam go od tygodnia. Jak go sparowałem z telefonem, miał 60% i dzisiaj przed nagraniem tego filmu go podpiąłem dopiero do ładowania, bo miał tych procent 10 jeszcze, więc bateria trzyma spoko, a mam powłączane na nim dość sporo rzeczy, więc tak, to jest po prostu kolejny Mi Band. Jeżeli korzystacie z Mi Bandów i przyjdzie pora na to, że będziecie musieli wymienić na kolejnego, bo poprzedni wam jakoś padnie, ja w sumie wszystkie swoje zabiłem, żaden nie dożył spokojnej starości. <laughs> Żyćko, no to po prostu można po niego sięgnąć jak po każdego poprzedniego Mi Banda. Natomiast jeżeli chcecie sięgnąć po ten zegarek tylko i wyłącznie dlatego, że ma tryb treningowy gry planszowe, to jedyny efekt, jaki uzyskacie, to to, że jak pierwszy raz pokażecie to znajomym przy planszówkach, to po prostu będzie trochę śmiechu i tyle. I ja osobiście, no, nie chce mi się już włączać tego trybu przed graniem. Te kilka razy spróbowałem. Tak jak mówię, mam poważne wątpliwości <laughs> co do wyników, jakie on pokazuje. I no tyle. No, jedyne, co jeszcze ewentualnie musicie wiedzieć, to jak go zakupicie, no to zanim za pierwszym razem znajdziecie ten tryb gier planszowych, to chwila minie, bo się trzeba przekopać przez wszystkie inne sporty. No kto by się spodziewał, <laughs> że jakieś tam bieganie, pływanie czy inne skakanie będzie bardziej sportem od gier planszowych, prawda, nie? Ale spokojnie, jak już traficie na te gry planszowe i odpalicie raz trening, no to on wam wskoczy na szczyt i później jak będziecie włączać, to jest od razu pod ręką, więc tutaj duży plusik. Sama obsługa trybu bardzo prosta. Wybieracie opcję, która was interesuje, dajecie tam go, on wam odliczy 3 sekundy i startuje z intensywnymi pomiarami, które potem na aplikacji możecie sobie sprawdzić, odczytać, jak tam wyglądało wasze tętno, czy ktoś wam dźwignął ciśnienie. No to jest też fajne, o, możecie sobie popatrzeć, w którym momencie gry was mało szlag nie trafił. Bo jeśli chodzi o tętno, to no dobra, moim zdaniem te pomiary tu też nie będą ultra precyzyjne, ale jednak te skoki jakiejś wartości to tu odmierza, pokazuje, więc to jest spoko, możecie faktycznie popatrzeć. Wtedy mnie mało szlag nie trafił, pokazujecie tam swojej partnerce, partnerowi, tu żeś mi tak podniosła ciśnienie, że po prostu myślałem, że wyjdę z siebie. Zabijesz mnie kiedyś, już więcej nie gramy. No. To tyle na temat Xiaomi Mi Band 7. Nie wiem, czy jeszcze kiedyś będą testy takich gadżetów na kanale, jak ktoś jeszcze rzuci im taki zwariowany pomysł do swojego urządzenia związany z planszówką. Może się przytrafi, ale póki co wrócimy sobie do gier planszowych. I tutaj chciałbym Wam bardzo gorąco podziękować, że ze mną jesteście, że oglądacie moje materiały. Jeżeli ten film Wam się z jakiegoś powodu podobał, to zostawcie łapkę w górę, a jeżeli jeszcze tego nie robicie, to zasubskrybujcie mój kanał. I propos subskrypcji, to chciałbym Wam przypomnieć, że na moim kanale w tym tygodniu, a w zasadzie to wczoraj, jak to dziś kręcę, to tak wczoraj, dziś to wrzucam, no to wczoraj, ale może oglądacie to później, zaś gadam bez sensu. Na moim kanale jest Q&A rocznicowe i na 1000 subskrypcji i tam jest konkurs, w którym możecie zgarnąć pudło niespodzianek. Pudło niespodzianek, w którym znajdzie się kilka ciekawych rzeczy, więc odsyłam Was do tamtego filmiku. Tu Wam wrzucę adnotację gdzieś i może tu na końcu jeszcze będą adnotacje i dobra, kończę już gadać. Dzięki wielkie, że ze mną jesteście. Do zobaczenia, cześć! Ty zaś się opychasz? Przecież ćwiczę i uzupełniam zapasy energii. Co? No w zegarku jest tryb treningowy gier planszowych, no to uprawiam sport, nie? Nowy rok, nowa ja. O, no co ty? Ej, no to ja pójdę w rzeźbę chyba, nie? Co będzie takie cięższe? Weź prêt-à-porter, razem sobie poćwiczymy sylwetkę, a ja skoczę po chipsy.